Elo, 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 cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale zajmiemy się rozsiewaniem wapna. Jak widzicie, kupiłem sobie ulepszenie do mojego rozsiewacza z firmy Bredal i w tym dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak ten rozsiewacz będzie działał. Ale zanim to wszystko zrobimy, chciałbym Wam tylko przypomnieć, że jest to już 78. odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem Wam zwożenie bel siana. Więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie Was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, lecę z tym odcineczkiem. Jak zauważyliście, już tutaj trochę rozsiałem tego wapna, ale to jest nieważne, moi drodzy, bo jeszcze całe pole tutaj jest przed nami, dlatego wsiadam już sobie tutaj do mojego John Deere'a i tym pięknym John Deere'em będziemy już zaczynać te rozsiewanie. Ale jeszcze mam Wam do pokazania taką jedną ważną informację, gdyż, moi drodzy, wejdźmy sobie tutaj, opryskiwacze, nie, czekajcie, w którym to jest miejscu? A, rozsiewacze nawozu. I tu mamy właśnie ten piękny rozsiewacz z firmy Bredal. Również do wyboru miałem drugi rozsiewacz z firmy Bredal, tylko że ten ma więcej tutaj, większą pojemność ma, a oprócz tego również może mieć tutaj jednostkę rozsiewającą, jak widzicie. Ale ja postanowiłem, że ten mój stary, bo jakby ktoś nie wiedział, ja już miałem taki jeden rozsiewacz z firmy Bredal, ale miałem bez tej jednostki rozsiewającej, miałem po prostu takimi zwykłymi tarczami i taka jednostka rozsiewająca daje nam 6 metrów szerokości. Czyli dzięki tej jednostce możemy teraz zamiast 12 metrów rozsiewać na 18 metrów. I właśnie to jest ten rozsiewacz, który teraz ja posiadam. Tak tylko chciałbym Wam przypomnieć, żeby każdy wiedział, jak to wygląda. Ale jeszcze, moi drodzy, weźmy sobie tutaj mojego tego klasika, bo tutaj niedawno to było moje pole rzepaku. Znaczy ten rzepak nadal jest, ale tu już mamy ściernisko i dlatego właśnie postanowiłem, że sobie ładnie zrobimy wapnem te całe pole, zwapnujemy sobie te całe pole i dzięki temu będziemy mogli tutaj, oj, czekajcie, bo nie przyjadę tędy niestety. I dzięki temu te pole będziemy mogli sobie zaraz skultywatorować zaiste, no a później sobie zasiejemy prawdopodobnie jakąś soję albo znowu rzepak, albo w ogóle cokolwiek innego. I tak naprawdę, czekajcie, tylko pojadę sobie tutaj do Pojadę sobie na moją gospodarkę. I tak naprawdę to ja jestem ciekawy, jak ten rozsiewacz działa. Tam już trochę zacząłem, ale też chciałem tak sobie sprawdzić, czy to w ogóle działa. I powiedziałem, że działa, więc nagrywałem już odcineczek i zaraz wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. I też widzieliście, że ten jeden rozsiewacz, ten dodatkowy, który ma większą pojemność, to jest jako modyfikacja. I to, co jest ciekawe, to to, że ten rozsiewacz, ten większy, to kiedyś nie była modyfikacja. Jak dobrze pamiętam, w poprzednim farmingu ten większy rozsiewacz, który ma większą pojemność z firmy Bredal, to był rozsiewacz jako taki, wiecie, taki, który już normalnie mamy taki rozsiewacz w grze. I jestem ciekawy, jak to jest z tym farmingiem. O, tu był mój, tutaj wam pokazałem, jak wyglądał mój ciągnik razem z, jak to się nazywało? Z prasą, o, z prasą, tak. I to, co jest ciekawe, to to, że w poprzednim farmingu mieliśmy normalnie bez modyfikacji ten większy rozsiewacz z firmy Bredal. Ja nie wiem, co się stało, że oni nam to usunęli. Jeśli macie jakieś swoje pomysły, jakieś domyślenia, tak się mówi, jeśli macie jakieś swoje przemyślenia, to dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy. Dobra, my lecimy sobie tutaj ładnie z tym rozsiewaniem tego całego wapna, bo te pole naprawdę już chyba od dłuższego czasu nie miało tego wapna, bo jednak gdyby ten poprzedni właściciel tego pola wapnował te pole, no to wtedy by te wapno nie było zaznaczone tak, jakby tu go nie było. Chyba wiecie, o co chodzi. Więc jednak ten poprzedni właściciel albo nie dbał o te wapno, albo już wapnował na tyle, że już przestało, że już brakuje tego wapna. Weźmy sobie tę przyczepę z tym rzepakiem i sobie gdzieś tutaj damy na bok i będziemy mogli kontynuować te wapnowanie. Dobra, tak jest ok. I teraz tylko bierzemy sobie ten rozsiewacz i będziemy mogli wszystko kontynuować. Jeśli ktoś pamięta, to bardzo dobrze wie, że te pole było powiększane, dlatego w tym tutaj jednym miejscu, czyli pod tę górkę, mój John Deere ma trochę ciężej. Tak naprawdę gdyby to nie był John Deere, lecz mój na przykład tam, wiecie, New Holland czy tam Massey Ferguson, to by lepiej tutaj działał, a jak tu jest ten John Deere, on już jest trochę taki, no powiedzmy sobie szczerze, że jest przestarzały, no to niestety nie daje do końca rady i tak to właśnie wygląda. Jeszcze chcę wam tylko dopowiedzieć, że ten odcinek nagrywam drugi raz, gdyż za pierwszym razem, no, nie nagrało się coś i wyszło tak, że muszę drugi raz nagrywać, ale dla mnie to nie ma znaczenia, bo i tak tutaj sobie z wami pogadam. I chcę wam tylko jeszcze powiedzieć, że fajnie, moi drodzy, jakbyście... Oj, przepraszam bardzo, zapomniałem wyciszyć telefonu. Fajnie, jakbyście zostawili jakąś łapeczkę w górę albo subskrypcję, bo dzięki temu mogę, moi drodzy, tutaj rozwijać swój kanał. I jeszcze chcę wam dopowiedzieć, że Że jakbyście zostawili jakiś taki komentarz ciekawy, to ja zawsze na każdy komentarz odpowiadam. I co jeszcze? W sumie tyle, tak naprawdę. Że każdy komentarz to bardzo lubię widzieć, kiedy są jakieś komentarze na moim kanale, bo wtedy mogę odpowiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania związane z farmingiem, no to też również się pytajcie, bo zawsze chcę wam na wszystko odpowiadać. I jeszcze teraz wam dopowiem, czekajcie sobie tutaj zwolnię to. O, jest ok, bo jeszcze mam wam taką jedną rzecz do powiedzenia. Nie pamiętam już, na czym skończyłem, lecz tutaj sobie włączymy ten rozsiewacz ponownie. Chciałem wam chyba tylko powiedzieć, że tutaj mam wam jedną rzecz do powiedzenia. I to było to, że niedługo będą się pojawiały inne odcinki na moim inne odcinki na moim kanale. I tak będzie, zważywszy na to, że chcę mieć jakąś taką różnorodność na kanale, bo jeśli ktoś jest taki, jeśli jest tutaj taki widz, który jest ze mną dłużej, to wie, że na moim kanale nie tylko pojawiały się odcinki z farminga, lecz były też jeszcze odcinki jakieś takie bardziej lifestyle'owe i takie, w których po prostu więcej wam pokazuję z mojego życia. I wydaje mi się, że takie materiały też będą ciekawe, a nie tylko cały czas ten farming, bo jednak są takie osoby, które tym farmingiem nie żyją na co dzień. Ja jednak tym farmingiem tak żyję, że no codziennie nagrywam ten materiał i chcę, żebyście mogli sobie obejrzeć tego farminga i wtedy macie po prostu mam nadzieję, że lepiej i że może też sobie czasami gracie w farminga i jeszcze przy okazji sobie oglądacie mój materiał, bo nie wiem, czy są takie osoby, ale wydaje mi się, że są. Więc moi drodzy, no naprawdę dziękuję wam za każdą subskrypcję, tak przy okazji wam powiem, za każdą łapeczkę w górę, za każde wyświetlenie, bo dodaje mi to otuchy i takiej energii, żeby nagrywać tych odcinków coraz więcej i dzięki temu mogę tutaj przy tym działać. Dobra, lecimy sobie dalej, tutaj czekajcie, ja sobie tak przyjadę, żebym mógł teraz sobie tak ładnie odwrócić. O, czekajcie, o, teraz będzie lepiej. No i patrzcie, w ogóle to jest chyba pierwszy odcinek, w którym wam pokażę, jak całe pole zrobię sobie, jak całe pole ogarnę czymś, bo zazwyczaj robię tak, że jak jakieś pole robię, to kończę na tym, że połówkę zrobię albo 1/4, bo zazwyczaj jeszcze coś tam dodatkowo robię i też, no i wiecie też, jak to czasami jest. Oj, sorry, bo jakiś motor jechał z tyłu. Niestety nie mam na to żadnego wpływu. Ale no widzicie, jak to wygląda i szczerze, jak mam wam powiedzieć coś o tym rozsiewaczu, jeśli ktoś jest taki ciekawy, no to jednak jest to fajne takie udoskonalenie tego, co było, ale czy jest to warte swojej ceny? Kosztuje to 8000 euro. Jeśli zaczynacie bez tego rozsiewacza na takich mniejszych polach, ok. Później jak macie większe pola, no to już jednak wam się przyda taki rozsiewacz. Jak to się dokładnie nazywa, bo już nie pamiętam.
Może ktoś mi tutaj powiedzieć? Czekajcie, sprawdzę sobie tak. Jednostka rozsiewająca. I jeśli ktoś ma tą jednostkę rozsiewającą, no to jednak ona szczerze bardzo pomaga i lepiej jakbyście się zaopatrzyli w nią. I w sumie to tyle. Tu w ogóle te wapno szybko schodzi, więc jednak może na jakąś tam chwilę jest ok tak, ale później musicie sobie zakupić ten większy rozsiewacz, ten z modyfikacji i tu w sumie tą jednostkę też możecie mieć i wszystko będzie ładnie. I tu jeszcze w ogóle macie ten rozsiewacz z firmy Amazon, nie wiem, czy tutaj również, tutaj nie ma już tej jednostki, tylko że ten z firmy Amazon rozsiewa na 42 metry, więc to już, moi drodzy, jest naprawdę mega różnica. Takie 18, tak? Takie 18 a 42. Wow, szok, serio. Dużo różnicy jest i już wiecie, że, moi drodzy, jednak tutaj też 42 w tym firmy z Kuń, tylko że to są modyfikacje. Tutaj, o, tutaj też macie tylko, że 18 metrów. Więc zależy, jakie też macie modyfikacje, jak to u was wygląda. Ja już tutaj te pole całe skończyłem. I w sumie to by było chyba na tyle w tym odcinku, ale tu jeszcze mogę wam pokazać kilka rzeczy. O, na przykład tutaj, jak widzicie, zrobiłem sobie te prasowanie tej słomy, zacząłem sobie pięknie, ładnie. Czekajcie, czy mam opuszczone? Mam opuszczone. Przy okazji wam tylko pokażę tutaj, jak jest te prasowanie słomy, bo może jesteście ciekawi. Dojedźmy sobie do końca i sobie ładnie tutaj te bele wyrzucę z tej mojej prasy. O, czekajcie, teraz klikamy sobie na Y. Cały czas, znaczy mam nadzieję, że nie słychać tego tutaj motora. Motoru? Tego motora, nie wiem, jak to się odmienia. No bo jest całkiem głośno na zewnątrz, ale no mniejsza o to. Tutaj ładnie sobie wywaliłem te bele. I jeszcze w sumie wracając do tematu tego tutaj mojego ładnego rozsiewacza, bo mam jeszcze jedno pole do rozsiania, więc pojedziemy sobie gdzie indziej tam, klikamy sobie na X i tym razem, jak widzicie, klikamy sobie X, no to ten jednak nasz, ta tarcza, nie pamiętam, jak to się nazywało, ten system do rozsiewania, on nam się ładnie składa i tak właśnie wygląda. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na moje następne pole. Oj, tutaj mamy jakiś autobus, taki wiecie, szkolny. Tu jest to. Ogólnie następny materiał będzie prawdopodobnie z jakiejś fabryki. Więc jeśli chcecie wiedzieć, jaki to będzie odcinek, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo jest to bardzo ważne i dzięki temu będziecie mogli sobie oglądać moje następne materiały z tej fabryki, jaka będzie nowa. Będziecie mogli sobie sprawdzić na YouTube. O, patrzcie, Kondi dodał odcinek, fabryka czegoś tam. I sobie mówicie, o, ale fajnie, obejrzę sobie. No i będziecie wiedzieć, jaka tutaj pierwsza fabryka na moim gospodarstwie była jako pierwsza. Dobra, teraz sobie lecimy na... A, bo zapomniałem, to na tamtym polu mam właśnie te tę potrzebę do rozsiania tego wapna. Zapomniałem, kurde, dobra, to już mniejsza o to, bo w sumie tu jeszcze muszę zebrać te całe bele, więc tak naprawdę w sumie tutaj nie mogę rozsiewać. Chcę wam jeszcze tu pokazać, jak tu wygląda u moich bawołów. Popatrzcie na to, tu ładnie sobie działam z tym wszystkim moje bawoły. Tu macie słomę, gnojówkę, wydajność, bawole mleko. I powiem wam szczerze, że te bawole mleko naprawdę bardzo powoli idzie. Czekajcie, Q. Czemu to mi się odłączyło? Nie wiem. Kliknę sobie na Y, żeby trochę tego tutaj dać. Damy tak z połówkę. O, nie będzie niech tyle, albo jeszcze troszeczkę dajmy. I to jest ciekawe, chyba nagram jakiś taki odcinek, w którym wam pokażę zakup paszy mineralnej, bo z tą paszą mineralną to jest taki problem, że to jest szok, serio wam mówię. Możecie mieć dużo tej możecie cały czas robić sobie te pasze w tym paszowozie, ale najważniejsza jest pasza mineralna, bo bez niej się nie obędzie. Dobra, trochę tutaj się rozgadałem, ale mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, więc w tym odcinku to by było na tyle, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już w kolejnych materiałach. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze oraz subskrypcji i przy okazji dziękuję wam bardzo za każdą łapkę w górę oraz subskrypcję czy tam wyświetlenie. I widzimy się w następnych odcinkach. To by było na tyle. Życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten materiał. I widzimy się już w kolejnych odcinkach. No to nara, nara, elo.